Biedna dziewczyna ratuje mężczyznę u podnóża góry, nieświadoma, że jest miliarderem i zmienia swoje życie. Wiatr wył przez dolinę, niosąc ze sobą ostry kęs zimy. Płatki śniegu wirowały w powietrzu jak małe sztylety, tnąc odsłonięte policzki Zofii Dąbrowskiej, która brnęła przez grubą warstwę śniegu. Jej buty zapadały się głęboko z każdym krokiem. Niebo nad nią było ciężkie i szare, zapowiadając nadchodzącą zamieć. Docisnęła swój zużyty płaszcz, przeklinając zimno, które zdawało się przenikać do szpiku jej kości. Zofia zapuściła się dalej w las niż zazwyczaj, zdesperowana, by zebrać wystarczająco dużo drewna na opał przed zapadnięciem zmroku. Las u podnóża góry był nienaturalnie cichy, z wyjątkiem sporadycznego jęku wiatru napierającego na wysokie sosny. Poprawiła toporek wiszący na plecach, a jej oddech tworzył małe chmurki w mroźnym powietrzu. Wtedy to usłyszała. Słaby dźwięk, ledwo słyszalny ponad wiatrem, niski gardłowy jęk. Zamarła, serce jej przyspieszyło. Na początku myślała, że to sobie wyobraziła, ale potem usłyszała go ponownie, słaby, bolesny jęk. Jej oczy szybko skanowały rozległą, zaśnieżoną przestrzeń. Dźwięk był blisko, ale przy wietrze wyjącym w drzewach niemożliwe było określenie jego dokładnego kierunku. Halo? Zawołała, a jej głos był niepewny. Nikt nie odpowiedział. Zofia zawahała się tylko na moment, zanim ruszyła dalej. Jej instynkt krzyczał, że coś lub ktoś jest w kłopotach. Poruszała się ostrożnie. Jej buty skrzypiały na oblodzonym śniegu. Nagle, przez gruby, biały koc pokrywający ziemię, dostrzegła coś niezwykłego. Ciemną formę ledwo widoczną pod stosem śniegu. Serce podskoczyło jej do gardła. Podbiegła, upadając na kolana obok postaci i odgarnęła świeży śnieg. Wstrzymała oddech, gdy zobaczyła twarz mężczyzny, bladą, z ciemnymi włosami zamarzniętymi na końcach. Jego ubrania, choć z drogiego materiału, były podarte i przemoczone. Jego usta były prawie niebieskie, a oczy na wpół przymknięte. Hej, słyszysz mnie? Zofia potrząsnęła jego ramieniem, ale on ledwo zareagował. Proszę pana, proszę się obudzić. Z jego ust wydobył się słaby jęk, a jego palce lekko się zacisnęły, jakby walcząc ze śmiertelnym uściskiem zimna. Zofia pochyliła się bliżej. Musisz się obudzić. Jeśli tu zostaniesz, umrzesz. Jego usta otworzyły się i przez chwilę myślała, że coś powie, ale wyszedł z nich tylko chrapliwy szept pomocy.
Zofia zacisnęła szczękę, szybko oceniając sytuację. Jego noga była wygięta pod nienaturalnym kątem, a krew plamiła śnieg pod nim. Złamana noga w taką pogodę. Przekleła cicho. Nie wytrzyma długo. Z westchnieniem chwyciła jego ramię i spróbowała go pociągnąć. Był cięższy niż wyglądał, martwy ciężar na śniegu. Dalej! Zacisnęła zęby, kładąc jego ramię na swoim ramieniu. Nie zostawię cię tu! Z całą siłą, jaką mogła zebrać, podniosła go, chwiejąc się pod jego ciężarem. Każdy krok był walką z głębokim śniegiem i lodowatym wiatrem, który przeszywał jej płaszcz. Mężczyzna jęknął z bólu, gdy go wlokła. Jego głowa zwisała na jej ramieniu. Nie wiedziała, kim jest, ani jak się tam znalazł, ale to nie miało teraz znaczenia. Jedyne, co się liczyło, to dostarczenie go do domu, zanim zimno zawłaszczy go na zawsze. Zofia potykała się w głębokim śniegu, jej ramiona ciasno owinięte wokół nieprzytomnego mężczyzny, którego wlekła w kierunku swojej chaty. Zimno było nieubłagane, przeszywało jej płaszcz i drętwiało jej kończyny, ale ona nie chciała się poddać. Oddech mężczyzny był płytki, a jego ciało wiotkie. Nie mogła pozwolić mu umrzeć. Kiedy dotarła do chaty, jej mięśnie paliły z wyczerpania. Otworzyła drzwi kopnięciem, prawie upadając, gdy wciągała go do środka. Ciepło chaty było szokującym kontrastem do lodowej pustyni na zewnątrz. Ogień w kominku delikatnie trzaskał, rzucając migoczące cienie na drewniane ściany. Z wielkim wysiłkiem zaciągnęła go na stary tapczan obok kominka. Jego ciało było lodowate, palce sztywne od odmrożeń. Szybko chwyciła stos koców, owijając go nimi, zanim uklękła obok niego, by zbadać jego rany. Jego twarz była szczupła, rysy ostre, nawet w nieprzytomności. Jego drogi płaszcz był podarty, a materiał stwardniał od zamarzniętej krwi. Jej oczy padły na jego nogę. Głębokie cięcie biegło wzdłuż jego goleni, a rana wyglądała na podrażnioną i surową na jego bladej skórze. Zofia przekleła pod nosem. Jeśli się zainfekuje, nie przeżyje. Działała szybko, jej ręce były pewne pomimo pilności sytuacji. Oczyściła ranę ciepłą wodą, wzdrygając się na widok głębokiego rozcięcia. Poruszył się lekko, wydając słaby jęk, ale nie obudził się. Po mocnym zabandażowaniu nogi czystymi opatrunkami wypuściła długie westchnienie. Teraz wszystko, co mogła zrobić, to czekać. Godziny mijały. Zofia siedziała na starym drewnianym krześle naprzeciwko tapczanu, obserwując mężczyznę z niepewnością. Jego oddech stał się bardziej regularny, a twarz nie była już upiornie blada.
Światło ognia rzucało miękkie cienie na jego rysy, podkreślając zarost na szczęce i mocne linie twarzy. Nie wyglądał na miejscowego. Kim on był i co do diabła robił w środku niczego? Gdy jej umysł krążył wokół pytań, ochrypły głos przerwał ciszę. Gdzie ja jestem? Zofia poderwała się, podchodząc bliżej. Powieki mężczyzny otworzyły się, odsłaniając burzowe szare oczy, które błądziły po pokoju w zamieszaniu. Jesteś w mojej chacie, powiedziała, utrzymując głos stanowczy, ale spokojny. Znalazłam cię na wpół martwego w śniegu. Jęknął ręką, dotykając skroni, jakby próbując zebrać myśli. Ja nie pamiętam. Zofia zmrużyła oczy. Jak masz na imię? Zawahał się, mrugając pod światło ognia. Potem, po długiej przerwie, powiedział ochryple: Marek, Marek Czarnecki. Coś w tym imieniu wzbudziło w niej odległe poczucie znajomości, ale nie mogła go umiejscowić. Byłeś w złym stanie, kiedy cię znalazłam, powiedziała, krzyżując ramiona. Twoja noga była poharatana, a ty nie miałeś żadnych zapasów ani odpowiedniego sprzętu. Co ci się stało? Marek gwałtownie wydechnął, usiłując usiąść. Ból przemknął przez jego twarz i chwycił się zabandażowanej nogi. Nie wiem, pamiętam zimno, burzę. Potrząsnął głową, a frustracja przyciemniła jego rysy. Wszystko inne jest zamazane. Zofia obserwowała go uważnie. Nie była pewna, czy kłamie, czy jest autentycznie zdezorientowany. Tak czy inaczej, coś w jego sytuacji nie pasowało. Nagle jego wyraz twarzy zmienił się z zamieszania na alarm. Mój telefon, wymamrotał, klepiąc się po kieszeniach podartego płaszcza. Mój portfel. Gdzie do cholery? Żołądek Zofii ścisnął się. Nie było ich przy tobie, kiedy cię znalazłam. Szczęka Marka zacisnęła się. Nie, nie, miałem je. Pamiętam, że miałem telefon, portfel, zegarek, zniknęły. Między nimi zapadła ciężka cisza. Zofia widziała w swoim życiu wystarczająco dużo, by wiedzieć, co to oznacza. Ktoś zabrał jego rzeczy. A w miejscu tak bezlitosnym jak Tatry to nie zdarzało się przypadkiem. Myślisz, że ktoś cię okradł? Zapytała, utrzymując głos na równym poziomie. Marek zaśmiał się gorzko. Wydaje się to jedynym wyjaśnieniem, prawda?
Zofia zmarszczyła brwi. Jeśli ktoś zostawił go tam na śmierć, oznaczało to, że ten ktoś chciał, by go nie było. Ale dlaczego? Spojrzała na ogień, a płomienie migotały, jakby odzwierciedlając jej myśli. Marek Czarnecki, mężczyzna w drogich ubraniach, o ostrym spojrzeniu i bez pamięci o tym, jak wylądował prawie zamarznięty na górze. Coś w nim nie pasowało, a jednak pomimo niepokoju w żołądku nie mogła go wyrzucić. Jeszcze nie. Światło poranka przesączało się przez oszronione szyby, rzucając blade światło na małą drewnianą chatę. Ogień w kominku przygasł, pozostawiając tylko węgielki cicho trzaskające w ciszy. Zofia poruszała się po chacie z wprawną sprawnością, dorzucając więcej drewna do pieca i stawiając czajnik na ogniu. Za nią szelest koców sprawił, że się odwróciła. Marek poruszył się, jego ruchy były powolne i sztywne. Wzdrygnął się, gdy poprawiał swoją zranioną nogę. Jego twarz wciąż była blada, jak u kogoś dochodzącego do siebie po doświadczeniu bliskim śmierci, ale jego przenikliwe szare oczy powędrowały w jej stronę, bardziej czujne niż poprzedniej nocy. Obudziłeś się, powiedziała. On skinął głową. Chyba zawdzięczam ci podziękowanie za to, że nie zostawiłaś mnie tam na zewnątrz. Zofia machnęła ręką z pogardą, nalewając gorącą wodę do metalowego kubka. Byłbyś zamarznięty na kość, gdybym to zrobiła. Podała mu kubek. Pij, to cię rozgrzeje. Marek wziął go z wahaniem, patrząc na parujący płyn. Co to jest? Herbata z igieł sosnowych. Uśmiechnęła się na jego wątpliwe spojrzenie. Nie masz dużego wyboru, mieszczuchu. W tym momencie drzwi zaskrzypiały i weszła starsza kobieta otulona w grube futra. Jej przenikliwe niebieskie oczy natychmiast zatrzymały się na Marku. Więc to jest ten obcy, którego przyciągnęłaś ze śniegu, powiedziała, a w jej głosie słychać było sceptycyzm. Babciu, to jest Marek. Marku, to jest moja babcia, Marta. Marta tylko mruknęła, podchodząc bliżej i mierząc go wzrokiem od stóp do głów, zanim odwróciła się do Zofii. Nie powinien tu być. Obcy to kłopoty. Zofia wyprostowała się. Nie mogłam go tak po prostu zostawić, żeby umarł. Babcia westchnęła. Zostanie, dopóki nie będzie wystarczająco silny, by odejść. Dni mijały powoli. Siła Marka wracała. Mimo niewygody czuł się dziwnie swobodnie w spokojnej prostocie tego miejsca. Zofia była zawsze zajęta, nigdy nie narzekała. Pewnej nocy, gdy ogień trzaskał, Marek w końcu przerwał ciszę. Muszę ci coś powiedzieć. Zofia nie podniosła wzroku z nad swojego szycia. Nie jesteś potajemnie mordercą, prawda?
Marek zaśmiał się. Nie, ale jestem bogaty. Nazywam się Marek Czarnecki. Jestem właścicielem firmy Czarnecki Enterprises. Zofia mrugnęła. Okej. Czekał, ale ona tylko wzruszyła ramionami. I co z tego? Zapytała. Tutaj pieniądze nie rozpalą ognia ani cię nie nakarmią. Jesteś po prostu facetem, który zgubił się w śniegu. Słowa uderzyły go mocniej niż się spodziewał. Po raz pierwszy w życiu poczuł coś nieznanego – pokorę. Richard odzyskał swoje wspomnienia. Kluczowe spotkanie biznesowe w Polsce, kopalnia złota, zdradziecki asystent Jonathan, który odurzył go i zostawił na śmierć, by przejąć interes. Muszę wracać, powiedział do Zofii, a jego oczy były ciemne z determinacji. Nie mogę pozwolić, żeby mu się to udało. Ona oparła się. Jasne. Wracaj do swojego świata władzy i pieniędzy. Nie mam wyboru, powiedział. Nie zapomnij tylko, czego się tutaj nauczyłeś, powiedziała, a on po raz pierwszy zdał sobie sprawę, że nie chce odchodzić. W dniu, w którym odchodził, niebo było szare. Na pewno jesteś na to gotowy, mieszczuchu? Droczyła się. Zawahał się. Było milion rzeczy, które chciał powiedzieć. Zamiast tego wyjął coś małego z kieszeni płaszcza i wcisnął jej w dłoń. To była srebrna busola, zużyta przez czas. Należała do mojego dziadka, powiedział Richard. Mawiał, że zawsze wskaże mu drogę do domu. Zofia podniosła wzrok. A gdzie jest twój dom? Jeszcze nie wiem, powiedział cicho. Ona zacisnęła palce wokół busoli. Tygodnie mijały powoli. Zofia zanurzyła się w pracę, mówiąc sobie, że nie obchodzi ją, że Marek nie dał znaku życia. Ale każdej nocy znajdowała się, wpatrując się w małą srebrną busolę. Pewnej nocy wszystko się zmieniło. Zofia była na zewnątrz, układając drewno na opał, gdy usłyszała odległy dźwięk zbliżających się psów zaprzęgowych. Wysoki mężczyzna, ubrany w ciężki płaszcz podszyty futrem, wysiadł z sań. Panna Dąbrowska? Zapytał. Wręczył jej zapieczętowany list. To od Marka Czarneckiego. Czeka na panią. Nowy Jork rozciągał się przed nią jak żywa, pulsująca istota. Czarny samochód, który odebrał ją z lotniska, kluczył po ruchliwych ulicach, zatrzymując się przed wielkim hotelem. Drzwi otworzył jej portier. Podróż windą do penthouse'u była cicha, a potem drzwi się otworzyły. Marek czekał. Wyglądał inaczej. Ubrany w dopasowany garnitur, ogolony w każdym calu miliarderem, którym był. Ale jego oczy, jego oczy były inne. Było w nich coś bardziej miękkiego.
Napisałeś do mnie, powiedziała, a jej głos był stanowczy. On skinął głową. Powiedziałem, że wrócę. Kiedy zdałem sobie sprawę, że nie mogę, musiałem sprowadzić cię do siebie. Zdemaskował Jonathana, wniósł oskarżenia i odzyskał kontrolę nad swoją firmą. Ale co więcej, założył coś nowego. Inicjatywa Dąbrowskiej, organizację non-profit, która miała pomagać społecznościom wiejskim w miejscach takich jak Polskie Góry. Nazwałem ją twoim imieniem, uśmiechnął się Marek. Bez ciebie by mnie tu nie było. Pewnej nocy, gdy spacerowali po brzegu Central Parku, w końcu powiedział to, na co czekała. Kocham cię, Zofio. Nie obchodzi mnie nic innego, ani pieniądze, ani firma. Chcę tylko ciebie. Serce Zofii biło mocno, ale nie odpowiedziała od razu. Widziała już wcześniej mężczyzn władzy. Zamiast tego powiedziała, jeśli mnie kochasz, Marku, to udowodnij to. Podniosła busolę. Znajdź drogę do domu. Tygodnie mijały. Zofia wróciła w góry, nie wiedząc, czy Marek za nią podąży. Ale on podążył. Nie prywatnymi odrzutowcami czy drogimi garniturami, ale jako mężczyzna, który chciał się uczyć. Spędził miesiące w wiosce, pracując u jej boku, rozumiejąc ziemię, ludzi. Pewnej nocy, gdy obserwowali zorzę polarną tańczącą na niebie, Marek zwrócił się do niej. Zofio, powiedział, a jego głos był stanowczy, mogę zostać? Spojrzała na mężczyznę, który kiedyś zgubił się w burzy, który był złamany i zdradzony, który odbudował się nie pieniędzmi, ale czymś o wiele większym. Mężczyznę, który znalazł drogę do domu. Uśmiechnęła się, wsuwając rękę w jego dłoń. Tak, wyszeptała, możesz zostać. A gdy światła migotały nad nimi, Zofia wiedziała, że to dopiero początek. Marek znalazł coś o wiele cenniejszego niż bogactwo. Znalazł cel, miłość i miejsce, które mógł w końcu nazwać domem.